Cześć wszystkim. Dziś relacja z wojny na Ukrainie od 96 do 110 dnia wojny, czyli od 30 maja do 13 czerwca 2022 roku. Klasycznie sytuacja z frontów, a następnie garść ciekawostek. Zapraszam do oglądania i komentowania. I zaczniemy klasycznie od południa, od tak zwanego frontu krymskiego. Zapowiadana ukraińska ofensywa w kierunku Chersonia zgodnie z przewidywaniami okazała się jedynie wybiegiem, który miał ściągnąć w teren więcej rosyjskich sił. Co prawda Ukraińcy wykonali serię kontrataków i zdobyli pewne pomniejsze osady, jednak nie była to ogromna ofensywa, którą zapowiadali. Pomijając te drobne kontrataki, które pozwoliły odbić kilka wsi czy też mniejszych miasteczek, front ten jest stabilny. Obie strony mają swoje linie obronne, a walki to głównie drobne potyczki i pojedynki artyleryjskie. Idąc dalej na wschód, sytuacja w Mariupolu jest niebezpieczna i nie chodzi tutaj o walki, bo w końcu Mariupol padł, ale krwawe oblężenie, walki o miasto, tysiące zwłok, masowe groby, kryzys humanitarny związany choćby z brakiem wody prowadzą do rozwijania się chorób. W tym konkretnie przypadku czerwonki i cholery. Szczególnie przypadki cholery dość szybko pojawiają się w mieście. Tymczasem front między Zaporożem a Donbasem i przy całej tzw. Donieckiej Republice jest spokojny i stabilny. Podobnie jak do Chersonia, obie strony utworzyły tutaj swoje okopy i linie obronne i nieustannie trwa artyleryjska wymiana ognia. Przechodząc do Republiki Ługańskiej, zaczniemy od rosyjskiego uderzenia z regionu Popasnej. Ukraińcom udało się je zatrzymać. Po raz kolejny wojna ta pokazała, iż teren wciąż ma znaczenie i Ukraińcy oparli obronę na wzgórzu tuż przy drodze prowadzącej z Bachmutu do Siewierodoniecka. Droga ta jest dla Ukraińców kluczowa i choć jest nieustannie ostrzeliwana przez rosyjską artylerię, to nie zapowiada się, aby Rosjanie mogli przejąć nad nią kontrolę, przynajmniej nie w najbliższym czasie. Trwają również walki o Siewierodonieck i sytuacja nie jest tutaj dla Ukraińców dobra. Uznałbym Siewierodonieck za straconą ukraińską szansę. Dlaczego? Ponieważ mógł się bronić jak Mariupol. Gdy Rosjanie rozpoczęli atak na miasto, ukraińscy żołnierze zwyczajnie się wycofali. Różne strony podają różny powód. Najprawdopodobniej pod rosyjskim ostrzałem zwyczajnie się wycofali, a następnie dostali wsparcie i odbyli 2/3 miasta. A kolejne rosyjskie ataki sprawiły, iż pod kontrolą ukraińską jest jedynie połowa miasta. Nie jest znany również dokładny stan mostów. Podczas kręcenia ostatniego materiału z trzech mostów jeden był zniszczony, jeden był cały, a jeden był poważnie uszkodzony. Prawdopodobnie w tym momencie tylko jeden z mostów jest przejezdny, a Ukraińcy wycofują się powoli, ale mimo wszystko wycofują się. Idąc dalej między Siewierodonieckiem a Izium na tak zwanym Łuku Dońca, Rosjanie zatrzymani są na linii rzeki Doniec, a z okolicy Izium powoli, ale jednak zmierzają w stronę Słowiańska.
W okolicy Charkowa Ukraińcom idzie najlepiej, wypierają oni Rosjan bez większych problemów do granic z Federacją Rosyjską. I teraz zasadnicze pytanie, jak cały konflikt się rozwinie. Pojawiają się kolejne pogłoski o ukraińskiej ofensywie i te w odróżnieniu od pogłoskach odnośnie ofensywy na Chersoń nie wskazują konkretnego miejsca. Wręcz przeciwnie, są uciszane i tłumione. To może oznaczać, iż rzeczywiście szykuje się spora ofensywa ze strony ukraińskiej. Najprawdopodobniej będzie ona miała miejsce między Donieckiem a Zaporożem lub na terenach tzw. Donieckiej Republiki Ludowej. Za możliwy kierunek ukraińskiej ofensywy podaje się również Chersoń, choć moim zdaniem jest on mniej prawdopodobny. Trzeba sobie również powiedzieć o przyszłości Siewierodoniecka i całego łuku Dońca. Mimo iż Ukraińcy wytrzymują w tym kotle, to sytuacja się pogarsza i będzie się pogarszać. Ma to związek z nadchodzącym latem, które nieść będzie ze sobą obniżenie poziomu rzek, w tym Dońca, na którego linii Ukraińcy oparli obronę. Jeśli poziom Dońca spadnie, będzie można go pokonać za pomocą głębokiego brodzenia, a bez budowy przepraw. Oznacza to, że bezpieczna zapora rzeki na północnej ścianie kotła, wzdłuż której Ukraińcy się bronią, może nie być już taka bezpieczna. Najprawdopodobniej prędzej czy później Ukraińcy będą zmuszeni wycofać się z tego regionu i oprzeć obronę na Kramatorsku i Słowiańsku. Z garści ciekawostek potwierdziło się, że Stany Zjednoczone w ramach Lend-Lease Act przekażą na Ukrainę wyrzutnie Himars, a Brytyjczycy M270. Oba te systemy strzelają tymi samymi pociskami, a pociski, które dostała Ukraina, to pociski GMLRS. Szerszy opis możliwości HIMARSów znajdziecie w filmie im poświęconym na moim kanale. Pociski GMLRS potrafią razić cele w odległości 70-80 km. Niestety nie przekazano Ukrainie pocisków ATA GMLRS, czyli pocisków balistycznych krótkiego zasięgu w obawie, że Ukraina użyłaby ich do ataku na terenie Federacji Rosyjskiej. Tego samego dnia, co informacja o przekazaniu HIMARSów, pojawiła się informacja o kupnie krabów. Rosyjską, jakże wymowną reakcją na tę informację było wystrzelenie z okrętów na Morzu Czarnym 13 pocisków manewrujących Kalibr. Celem dla tego ostrzału był Beskidzki tunel kolejowy, łączący Ukrainę z Europą Zachodnią. Jak już jesteśmy przy kolei, Rosjanie tworzą prowizoryczne pociągi pancerne, wyposażając je w uzbrojenie przeciwlotnicze, a same pociągi przewożą najczęściej bojowe wozy piechoty. Jednak nie tylko je transportują, ale również wykorzystują je jako dodatkowy punkt ogniowy w całym pociągu, o czym świadczy fakt, iż załoga jest w pojeździe podczas transportu. Sam pociąg jest również dodatkowo opancerzony pancernymi blachami o niewiadomej grubości. Na samej Ukrainie walczy i ginie ogrom osób innej narodowości, głównie ochotników po stronie ukraińskiej.
W ostatnim czasie brytyjscy jeńcy zostali skazani na śmierć w Donieckiej Republice Ludowej. Wyrok ten ma w oczywisty sposób zniechęcić do walki po stronie ukraińskiej, a oburzeni Brytyjczycy korzystają ze wszystkich możliwych kanałów dyplomatycznych, by do egzekucji nie doszło. Ostatnią informacją na dziś jest fakt, że Hiszpania miała przekazać Ukrainie 40 czołgów Leopard 2A4. Czołgi te miały przejść remont, a następnie trafić na Ukrainę. Do czego jednak nie doszło i nie dojdzie, bo przekazanie tych czołgów zablokowały oczywiście Niemcy. Swoją drogą kanclerz Niemiec oraz prezydent Francji mają się udać na rozmowy na Ukrainę. Prawdopodobnie będą wywierać choć częściową presję, aby Ukraina zgodziła się na jakiekolwiek ustępstwa wobec Rosji. Oby do tego jednak nie doszło. Tymczasem ja dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Zachęcam również do zobaczenia innych materiałów na moim kanale, a także do komentowania i subskrybowania. Trzymajcie się.